Połączenie śledzia i suszonych pomidorów na pewno zrobi na Tobie wrażenie. Jest to przepis, który koniecznie musi pojawić się na Twoim stole. Daj mi znać w komentarzu, jak Ci smakowało i oczywiście pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Cebulę kroję w cienkie piórka. Wymoczonego w wodzie przez godzinę śledzia a'la matias osuszam i kroję na mniejsze kawałki. Pomidory suszone z oleju odsączam na ręczniku papierowym, a następnie kroję na mniejsze kawałki. Do miski przekładam śledzia, cebulę oraz pomidory suszone. Dodaję musztardę francuską, sok z cytryny oraz olej z suszonych pomidorów. Składniki doprawiam dużą ilością pieprzu i dokładnie mieszam. Tak przygotowany śledź najlepiej smakuje 1-2 dni po przygotowaniu. Napisz w komentarzu, jakiego śledzia lubisz najbardziej. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!